Chyba zdążyliście się już przyzwyczaić, że o sprawach ważnych, niekiedy wręcz fundamentalnych, dowiadujemy się z mediów zagranicznych, tyle że nie są to już media ukraińskie, a coraz częściej media niemieckie.
Smutno. Takie życie jest. Głym.
Spytacie się, co mam na myśli. Otóż Frankfurter Allgemeine Zeitung pisze, że Polska wkrótce przyjmie euro.
A łyżka na to niemożliwe.
Czyli na naszych oczach realizuje się ostatnie wielkie marzenie Rzeszy. Gospodarcze skolonizowanie Ukrainy, bo o tym też będzie mowa, a także euro zamiast złotówki, korony i forinta. Zapraszam. Witam Was. Artykuł F A S traktuje o korzyściach i stratach z rozszerzenia Unii Europejskiej w kontekście planów na zagospodarowanie Ukrainy. Dziś ponownie toczą się negocjacje z czterema krajami regionu. Pięć kolejnych krajów, w tym Ukraina, jest potencjalnymi kandydatami do członkostwa. Taka mała dygresja, bo ja dobrze wiem, co teraz myślicie. Przecież Ukraina nie jest i nie będzie w stanie spełnić warunków akcesyjnych. Jasne, że nie. Tyle, że dużo wskazuje na to, że stara Europa będzie chciała skopiować model umowy z Mercosur. I już reszty możecie się domyśleć sami, a my wracamy do artykułu z F A S. Otóż wątek euro jest jednym z wielu, a jako że artykuł nagle uciekł mi za paywalla, nie wiem jak po polsku to zgrabnie ująć tą ścianę, która każe sobie płacić za odczytanie reszty artykułu, to będę bazował na Deutsche Welle oraz dziennik kropka p l. Otóż Niemcy podłapują tutaj hagadę Szymka Hołowni, że
Polacy są za wprowadzeniem euro. Wie pan, jak mieliśmy referendum dotyczące przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, to przystąpienie Polski do Unii Europejskiej wiąże się z wprowadzeniem euro.
Frankfurter Allgemeine Zeitung, niedokończone rozszerzenie Unii Europejskiej na wschód. Zwieńczeniem rozszerzenia Unii Europejskiej na wschód byłoby przyjęcie euro przez Polskę, Czechy i Węgry, pisze Frankfurter Allgemeine Zeitung. Polska, Czechy i Węgry powinny wkrótce przyjąć euro, pisze Frankfurter Allgemeine Zeitung. No i generalnie ze strony Niemców to już jest wszystko. Taki balonik próbny bądź sygnał, że się już niecierpliwią. Co ciekawe, na te sygnały odpowiedział pan Kiełbaska podczas swojego przemówienia w Siemens Arena. Otóż twierdzi on, że Unia nie jest bankomatem. On dobrze rozumie, że fajnie się bierze te składeczki, które też wpłacamy, fajnie się bierze pożyczki, ale za to powinniśmy realizować agendy unijne, które, dodam od siebie, nierzadko są sprzeczne z polskim interesem.
Bo my bardzo potrzebujemy tych pieniędzy. Wiemy, na co i jak z głębokim sensem je wydać.
Ale przecież nie wolno naszej wspólnej Unii traktować jak bankomatu, jak dostawcy prostego, niekończącego się kapitału. Unia to coś o wiele szerszego i większego. To nasze miejsce i jeszcze raz powtórzę, nasza racja stanu.
Jednak nie ma nic za darmo, dlatego też pan Kiełbaska apeluje, by aparatczycy układu za lojalność byli nagradzani wysokimi stanowiskami w strukturach międzynarodowych.
Mamy prawo i obowiązek doprowadzić do tego, by zdecydowanie więcej polskich urzędników znalazło zatrudnienie na wysokich i najwyższych stanowiskach w instytucjach unijnych oraz w instytucjach międzynarodowych.
Dalej pan Kiełbaska opowiada, że pozbycie się kontroli nad własną walutą, co, co ja godą, pozbycie się własnej waluty jest zwiększeniem bezpieczeństwa, aczkolwiek chłop zdaje sobie sprawę, że Polacy nie chcą wprowadzenia euro.
Jeszcze.
Na szczęście nas za to nie wini, nie ma do nas żalu, to wszystko była wina PiSu, ale oni nam to wszystko pięknie wytłumaczą.
Z myślą o zwiększeniu bezpieczeństwa kraju Polska powinna znaleźć się na ścieżce prowadzącej do wspólnej waluty euro. Polacy opowiedzieli się za tym, głosując tak. Polacy opowiedzieli się za tym, głosując za akcesją unijną w referendum w dwa tysiące trzecim roku, bo przynależność do Unii Walutowej była częścią traktatu akcesyjnego. Jednak droga do przyjęcia wspólnej waluty pozostaje długa. Potrzeba do tego zmiany zapisów konstytucji, konieczna jest też zmiana nastawienia opinii publicznej, której euro zostało w trakcie minionych ośmiu lat przez PiS zohydzone.
Osobiście obstawiam starą, dobrą, sprawdzoną taktykę sondażową, oczywiście nie tylko, gdzie fajno Polacy będą mogli obserwować, jak z miesiąca na miesiąc są przełamywane negatywne trendy, co pozwoli im zmienić zdanie i popłynąć z prądem. Oczywiście, choćby Donald Tusk skichał się namiętowo, to jest proces długotrwały, więc siłą rzeczy załapiemy się już na cyfrowe euro. Papierowe ma być podobno cały czas w użyciu. I ja nie będę wam dzisiaj opowiadał o tych wszystkich zniewoleniach i nie będę bił piany. Zamiast tego jeden mięsisty konkret. Otóż pani Krysia z Europejskiego Banku Centralnego podczas zeszłorocznego panelu zwołanego przez Bank Rozrachunków Międzynarodowych opowiedziała, jak to będzie... Jeszcze raz, bo mnie ten kundel wytrącił z równowagi. Pani Krysia podczas panelu zwołanego przez Bank Rozrachunków Międzynarodowych wyjaśniła, jak będzie wyglądała kwestia programowalnego euro. I wyobraźcie sobie, że to nie bank centralny będzie euro programować, nawet nie rządy państw narodowych czy landów członkowskich, ale prywatny kapitał. Zdziwieni?
I just want to draw the line between what I understand to be programmability of a digital currency issued by a central bank and alternative um, provisions. For us, the issuance of a digital currency that would be central bank money would not be programmable, mm. would not be associated with any particular limitation, whether it's in time, in type of use. That, that to me would be a voucher. It wouldn't be digital currency. Those who can associate the use of digital currency with programmability would be the intermediaries, would be the commercial banks. And that's their business. They know how to do that. But if we are to say that a dollar is a dollar, whether it's cash or digital, or a euro is a euro, cash or digital, then it, it, for us, it cannot be programmable. It can be associated with conditionalities, which is different, but not programmable. Mm.
No ale pan Kiełbaska wie lepiej, prawda?
Z myślą o zwiększeniu bezpieczeństwa kraju Polska powinna znaleźć się na ścieżce prowadzącej do wspólnej waluty euro.
No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Odsyłam także na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. Pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. W tematach, o których rozmawiamy, o szczytnych celach, póki się, póki co się nic nie zmieniło. Aczkolwiek będę poszukiwał laboratorium. Nie ma się co powstrzymywać. Póki co na początku będę podglądał ruchy innych. <laughs> Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.